Szanowni Państwo, wszyscy zebrani na tej dzisiejszej uroczystości, bardzo serdecznie dziękuję za tą obecność, jakże ważną, jakże istotną, związaną z przypomnieniem, z przywracaniem pamięci, ale też i oddaniem czci tym wszystkim, którzy walczyli o wolną Polskę, sprzeciwiali się sowietyzacji naszego kraju, naszego narodu, tym wszystkim, którzy oddali życie, swoje zdrowie i byli prześladowani przez kolejne lata czasu komunistycznego. Byli oni prześladowani, ale też ich rodziny. To czas wyjątkowo trudny. Państwa Zachodu w myśl porozumienia zarówno w Jałcie, Poczdamie i w Teheranie oddały Polskę pod sowiecką strefę wpływów. Dramat narodu polskiego. Kończy się II wojna światowa. W roku 1939 nastąpił czwarty rozbiór Polski pomiędzy właśnie Związek Sowiecki a Niemcy. I po tej krwawej daninie narodu polskiego zginęło od 6 do 8 milionów Polaków w czasie tej wojny. Kraj zrujnowany i trafiamy właśnie pod wpływy sowieckie, które charakteryzowały się przede wszystkim wyjątkowym okrucieństwem w stosunku do naszego narodu. Trudno jest opisywać te wszystkie tortury, którym byli poddawani żołnierze wyklęci, żołnierze niezłomni i ich rodziny. To jest coś, co ciężko dzisiaj opisywać i mówić, ale trzeba o tym przypominać. Do tego oczywiście zsyłki na Sybir, wywożenie Polaków w różnych kierunkach Związku Sowieckiego, po to, żeby ta zdrowa tkanka narodowa nie mogła się rozwijać, nie mogła dawać przykładu dla kolejnych pokoleń, jak powinna wyglądać Polska. Mówimy Bóg, honor, ojczyzna. To nie są słowa, to jest formuła, za którą kryją się konkretne treści. Na pierwszym miejscu jest Pan Bóg, Jest nasza ojczyzna, rodzina i jest to, co jest wyjątkowe w narodzie polskim, jest honor, czyli system wartości, który miał i ma sprawiać, że będziemy państwem niepodległym, państwem niezależnym, ale przede wszystkim państwem prawym. Tam, gdzie jest szacunek dla każdego człowieka, gdzie naród sam stanowi o sobie. To wszystko przeżywali nasi przodkowie, doświadczeni przez Sowietów, wcześniej przez Niemców, ale też trzeba pamiętać, że pamiętali również te wszystkie doświadczenia narodu polskiego, który był dotknięty zaborami, gdzie nie mogliśmy mówić po polsku, gdzie nie mogliśmy ujawniać swojej państwowości. Nie było nas na mapie Europy, na mapie świata. I to nie 123 lata. Od pierwszego zaboru minęło 144 lata. Tak naprawdę paraliż państwa polskiego pojawił się na początku XVIII wieku. To wszystko wiązało się ze swarami, waśniami w ramach naszego narodu. To jest lekcja na dzisiaj i na przyszłość, żebyśmy nie popełniali takich błędów. Ojczyzna ma być naszym wspólnym dobrem, ma być tą wartością, która jednoczy, a nie dzieli. Niezłomni są przykładem heroicznej postawy, takiej, w której ginęli za ojczyznę, gdzie pokazywali, że ta wartość jest ponad wszystko. Ja oczywiście, dziękując za tą waszą obecność, życzyłbym sobie, jak i również pewnie wszyscy tutaj obecni, żebyśmy już nigdy nie doświadczali takiego dramatu, jaki był udziałem naszych przodków. Bardzo serdecznie dziękuję Wojsku Polskiemu, dziękuję Policji, dziękuję Straży Pożarnej, dziękuję wszystkim pocztom sztandarowym, zarówno szkół ponadpodstawowych, jak i podstawowych. Dziękuję, droga młodzieży, drodzy uczniowie, wam za to, że dzisiaj jesteście obecni i poprzez tą obecność i swoją postawę pokazujecie, że jesteście godnymi spadkobiercami tych wyjątkowych ludzi, którzy walczyli o wolność naszej ojczyzny.
Mam nadzieję, że będziecie chcieli pogłębić swoją wiedzę na temat żołnierzy wyklętych, żołnierzy niezłomnych, czytając literaturę, tak, żeby poznać bliżej losy tych wyjątkowych, wspaniałych Polaków. Po złożeniu kwiatów zapraszam tych, którzy będą mogli, na drugą część uroczystości, która odbędzie się w Powiatowym Centrum Animacji Społecznej i ona się rozpoczyna o godzinie 11. Cześć i chwała bohaterom!